Zaczyna się lato, a z latem wakacje i czasu wolnego jest tyle Znów pojawia się problem i w mózgu wibracje, jak spędzić najlepiej Dobra kurwa, śmiecie! Zajewać w kopa, przypierdolić w nosa, potem lota. Załadować kwasa gdzieś w domku na wczasach. Welcome, witam, zapraszam na zabawę, procent alkoholowy. Przeplatany majbachem to nowy fineas i ferb, tylko porobiony. Laboratorium Dextera, temat już gotowy. To nie Cartoon Network, typie to podziemie. Najlepsze bajki, jak w latu jest Superman ej! Psycha siada, chłopie, apteka to mój człowiek. To nie kryształki soli, tylko środ, co dobrze kopie. Lokomotywa dymów, przystanek dobry nocek. Szmula widzę, że chcę więcej, to pendolino zrobię. Jestem fanem tej zabawy, fanem numer jeden. Jedyne jazdy, jakie łapię, to jazdy po więcej. Nc pęce, w której ręce chowam mkę, zielone kwiaty w kilogram.